Wielkimi krokami zbliża się inauguracja Polskiej Hokej Ligi sezonu 2015/2016. Już w najbliższą niedzielę 12 drużyn stanie do rywalizacji o Mistrzostwo Polski. Sezon zasadniczy został podzielony na dwa etapy, z których pierwszy rozpocznie się 6 września, a zakończy 15 listopada tego roku. My zapytaliśmy szefa Śląskiego Związku Hokeja na Lodzie, jak to jest z kondycją tej dyscypliny w naszym regionie. Tutaj na Śląsku hokej ma bardzo wielkie tradycje. Proszę nam powiedzieć, czy młodzież nadal garnie się w ogóle do hokeja?
Czy młodzież? No wiadomo, że mamy jeden sport, który przyciąga wszystko, czyli piłkę nożną przy takich wielkich, powiedzmy, inwestycjach, które piłka ma. Natomiast ja nie ukrywam, że ten region, w którym to, co pan wspomniał, tutaj jest najwięcej drużyn i są wielkie tradycje. No w Katowicach kiedyś były 3 drużyny, tak, hokejowe. Dzisiaj się ta szansa po raz który robi. Dlatego ja, powiedzmy, jestem wielkim zwolennikiem, by to się odbyło w Spodku, bo tu jest te serce, jak gdyby. Proszę zwrócić uwagę, za chwilę będzie najprawdopodobniej, to już jest na 80% druga hala, która kiedyś funkcjonowała przy Naprzód Janów. To będą dwie hale. Jeżeli uda się z sukcesem przeprowadzić te Mistrzostwa Świata, w co nie wątpię, to będą znowu dwie hale. Będzie mała, mała hala Spodka i duża hala. Czyli nie będzie drugiego takiego miasta, które by dysponowało 4 pełnymi halami całorocznymi. To moim zdaniem powinno iść w taki sposób, skoro będziemy mieli te hale, to w tym momencie my możemy zrobić jedną rzecz, tak? Zrobić takie z prawdziwego zdarzenia szkolenie młodzieży. Że mamy tutaj liceum, mamy gimnazjum, w perspektywie ewentualnie możliwość podjęcia studiów, czy to na WF-ie, a ja jako szef Śląskiego podpisałem 3 lata temu umowę, 2 lata temu podpisałem umowę z Raciborzu ze szkołą, która kształci polskich hokeistów pod kątem instruktor, trener hokeja na lodzie. W tym roku będzie 40 absolwentów, a czy w sezonie 2015-16 wyjdzie już spod tego, bo są już na trzecim roku, wyjdzie około 40 nowych trenerów. To są te elementy, które powinny, jeżeli Katowice postawią na to, a mam nadzieję, że to po prostu już jest jak gdyby to się zaczyna dziać, tak? To w tym momencie ja się nie muszę martwić, bo sukces, co ciągnie tych dzieciaków, jak się pan pyta, skąd ta młodzież, zainteresowanie? To jest sukces, tak? My musimy mieć gwiazdy, powiedzmy, do tego, które przyjdą. Dziś mam mało. Jest Mariusz Czerkawski, ale już nie gra niestety, tak? Dzisiaj mamy Wojtka Wolskiego, który grał za Oceanem, jest z Polski, urodził się w Zabrzu, ale nie gra w Polsce, tak? Ja się starałem, żeby zagrał w reprezentacji. Ale to jest ta ważna rzecz, żeby takich ludzi ściągać. My musimy ściągnąć osoby z polskimi korzeniami i pokazać, że te osoby mogą zagrać w reprezentacji Polski, być z tego dumni, my z ich dumni i to jest krok po kroku jak gdyby podnoszenie tego, bo mamy zbyt mało tych hokeistów na dzień dzisiejszy. To wymaga znowu gdzieś dekady pracy. Ja to mogę taki model Adama Mojosza, tak? Był sukces i za tym sukcesem po 10-15 latach przyszło to, że dzisiaj mamy reprezentację w tym. Podobnie to się będzie dotyczyło hokeja. Im więcej pomysłów, ale to jest kwestia tego, jeżeli mamy jedno lodowisko, to my nie możemy, powiedzmy, jak gdyby, to są godziny, że pierwsza drużyna trenuje, <laughs> druga drużyna, dzieci, tego jest zbyt mało. Jeżeli są 4 lodowiska, to wtedy robimy i ślizgawki, i kulturę masową, i szkolenie tego, tak? Czyli po prostu mamy pełną infrastrukturę. I te mistrzostwa między innymi mają w tym pomóc i utwierdzić Katowice w przekonaniu, że warto inwestować w hokej, bo on mimo wszystko jest dyscypliną Najtańszą. Nie mówię o sprzęcie, tak? Bo sprzęt to jest na zespół na półtora roku gdzieś około miliona złotych, ale wynagrodzenia do zawodników to żeby zostać mistrzem Polski, to dzisiaj jest 5 milionów złotych. Żeby zagrać w takiej EB lidze, to jest między 8 a 10 milionów. To jak to się ma do piłki nożnej? To budżet Piasta Gliwice, Ruchu Chorzów, Górnika Zabrze, innych klubów, tak? To jest, nie wiem, na poziomie gdzieś tam trzecioligowego klubu, to niektóre kluby mają po 4 miliony złotych. I żadnych perspektyw na osiągnięcie większego sukcesu. A tutaj można, powiedzmy, zrobić to w taki sposób, że to są racjonalne wydane pieniądze i można, ja jestem w pełni przekonany, że jeżeli mamy dobry produkt, czyli powiedzmy reprezentację Polski w EB lidze, to będzie przyciągało w przyszłości między innymi tych młodych ludzi do tego, by uprawiać hokej.
W sezonie zasadniczym do rozegrania będzie 132 spotkania. W kolejnym etapie, rozpoczynającym się 20 listopada, 12 zespołów zostanie podzielonych na dwie szóstki. Nasz region reprezentuje aż 6 zespołów: JKH GKS Jastrzębie, SMS U20 Sosnowiec, HK Zagłębie Sosnowiec, TMH Polonia Bytom, Naprzód Janów Katowice i aktualny mistrz Polski GKS Tychy. Mistrza kraju poznamy najpewniej 26 marca przyszłego roku.